Za każdym razem, kiedy narzekasz na swoje życie, powinieneś posłuchać tego odcinka. Viktor Frankl przeżył coś, czego nie da się opisać słowami. Trafił do czterech obozów, gdzie był naocznym świadkiem ludzkich dramatów, zezwierzęcenia, a oprócz tego sam doświadczał fizycznego cierpienia. Dlatego gdy słyszę rzeczy na zasadzie każdy problem jest taki sam, nie powinniśmy ich rozróżniać, odpowiadam bzdura. Problemem dzisiejszego pokolenia jest to, że nie biorą za nic odpowiedzialności. Ich egzystencja jest wypełniona bezwartościową rozrywką, tanimi dramatami, dlatego znajdują ból tam, gdzie go nie ma.
Nie liczyło się to, czego oczekiwaliśmy od życia, ale raczej to, czego życie oczekiwało od nas. Musieliśmy przestać pytać o sens życia i zamiast tego myśleć o sobie jako o tych, których życie kwestionuje, codziennie i co godzinę. Nasza odpowiedź musi polegać nie na rozmowach i medytacjach, ale na właściwym postępowaniu.
A więc co robisz, by sądzić, że świat jest ci cokolwiek winien? Pojawiasz się każdego dnia? Pracujesz, gdy nikt nie patrzy? Czy może wierzysz, że nadejdzie magiczny impuls, który sprawi, że życie nabierze jaśniejszych barw? Dlatego jestem potężnym fanem teorii, że w jednostce drzemie potężna siła, której niewykorzystanie wpływa na cały zbiór. To nie działa na odwrót. Kiedy liczysz na grupę, przegrasz jak większość zagubionych owieczek. Ale kiedy liczysz na swój charakter, wiedzę, sposób patrzenia na rzeczywistość, możesz zmieniać świat według własnego uznania. Bo zaczynasz wysyłać tę energię wśród innych, dając im przykład, że można być kimś więcej. Wiesz, dlaczego wychodzę z takiego założenia? Bo główną jednostką pomiaru grupy są emocje. A skoro większość nie potrafi kontrolować tego, co dzieje się wewnątrz nich, co powstanie z takiej mieszanki? Odpowiedz sobie sam. Za każdym razem, gdy w internecie pojawia się jakaś afera i obserwuję te straszne komentarze ludzi, zastanawiam się, po co ci to? Nie widzisz, że taplasz się w bagnie? Być może masz poczucie, że walczysz o wyższe dobro, ale to niszczy cię od środka. Zastanów się, czy chciałbyś, żeby twoje dzieci były takie jak ty? Czy chciałbyś, żeby jak kompletny loser zajmowały się życiem innych?
W tym żywym laboratorium i na tym poligonie doświadczalnym obserwowaliśmy i byliśmy świadkami, jak niektórzy z naszych towarzyszy zachowywali się jak świnie, podczas gdy inni zachowywali się jak święci. Człowiek ma w sobie obie możliwości. To, które z nich zostanie urzeczywistnione, zależy od decyzji, a nie od warunków.
Wydaje się to być naturalnym procesem. Kiedy sytuacja powie sprawdzam, wychodzi to, co każdy trzymał w środku. Jednak ja w tych słowach dostrzegam coś, czego nie widać na pierwszy rzut oka. Otóż ludzie, którzy wierzą, że zawsze będą poklepywani po plecach, mogą się mocno zawieść. Czy tego chcesz, czy nie, żyjemy w czasach, gdzie ludzie mają zero wytrzymałości psychicznej. I to widać w sytuacjach, gdzie nie są przez nic testowani. A co gdy ten sprawdzian w końcu się pojawi? Wyjdzie to, czego nikt się nie spodziewa. Ja nie chcę ciebie straszyć. Wszak jest to najlepszy moment, by postawić na siebie, ponieważ gdy ludzie się obudzą i poznają prawdę na temat mechanizmów rządzących tą planetą, może być już za późno.
Możesz powiedzieć, no fajnie, ciekawy punkt widzenia, ale jakie są wnioski? Bardzo proste. Uciekaj od tłumu. Mówiąc metaforycznie, kiedy słyszysz wybuch, to zamiast jak wszyscy biec w prawo, skieruj się na lewo. Tak samo z inwestowaniem, relacjami, zarabianiem pieniędzy, utartymi przekonaniami. Kiedy wszyscy wkładają pieniądze w jakąś spółkę, zazwyczaj jest już za późno. Kiedy wmawiają ci, że powinieneś zaakceptować toksyczne zachowania w relacji, czas na spakowanie walizki. Kiedy mówią, że warto za wszelką cenę zdobyć wykształcenie, lepiej żebyś został przy średnim. Kiedy dają ci do zrozumienia, że powinieneś dorosnąć, to czas, by zadbać o swoje wewnętrzne dziecko. Ja nie mówię o specjalistach czy osobach, którzy zjedli na czymś zęby, ale o tej bezmyślnej watasze dzikich zwierząt czerpiących frajdę z cudzych potknięć. Bo to wtedy stajesz się bezbronny i bądź pewien, że zostaniesz zjedzony. No chyba że podejmiesz właściwą decyzję. I to jest jedna z koncepcji Wiktora, a mianowicie wszystko zależy od wyboru. Jesteś jedną decyzją od zupełnie innego związku, innej pracy, innego towarzystwa czy zerwania z uzależnieniem. Czyli jedna decyzja, którą wykonujesz przez jeszcze jeden dzień. To był jeden z powodów, dlaczego przetrwał w tych nieludzkich warunkach. Powtarzał sobie, że potrzebuje jeszcze jednego dnia, mimo że nie wiedział, kiedy to się w końcu skończy. To była pierwsza rzecz, ale drugą było odnalezienie sensu. Według głównej postaci tego odcinka możemy to zrobić na trzy sposoby. Jak już pewnie zdążyłeś zauważyć, był fanem proaktywnego poszukiwania, a nie kontemplowania, tak jak na przykład robili to stoicy. Pierwszy sposób to praca, czyli podejmowanie ciągłych działań. Byłem wielokrotnie krytykowany za mówienie, iż młodzi nie powinni szukać balansu. Bo tak jest. Pchanie w kierunku celów nadaje życiu znaczenia. Nie walenie wody na kanapie z ziomkami, nie codzienne wyjścia na miasto, tylko żmudne wykonywanie kroków do przodu. Kiedy Viktor po raz pierwszy przybył do Oświęcimia, został pozbawiony wszystkiego, co posiadał, łącznie z naukowymi zapiskami, które stanowiły podstawę jego filozofii. I ta nadzieja na to, że po wyjściu będzie mógł na nowo przekazać swoją wiedzę, stały się dla niego źródłem, z którego mógł czerpać sens. Co oznacza, że do tych żmudnych kroków powinieneś dołożyć wizję, że czeka cię coś znacznie lepszego. Kiedy patrzymy na najlepszych sportowców, przedsiębiorców, każdy z nich jest wizjonerem. W momencie, gdy wszyscy się z nich śmieją, oni nadal żyją z przekonaniem, że uda się to zrealizować. To jest ta intencja, którą wysyłasz w stronę wszechświata, a on robi wszystko, by ułatwić jej realizację. Mimo że tego nie widzimy, jesteśmy w stanie to doświadczyć. Drugi sposób to znalezienie miłości.
Miłość wykracza daleko poza fizyczne ciało ukochanej osoby. Znajduje swoje najgłębsze znaczenie w jego duchowej istocie, w jego wnętrzu. To, czy jest obecny, czy nie, czy w ogóle jeszcze żyje, przestaje mieć jakiekolwiek znaczenie.
Niestety większość relacji polega tylko na neurobiologicznym przywiązaniu, a nie tym, czym naprawdę powinny być. Słowo to jest czymś transcendentnym i bynajmniej nie polega tylko na zwykłym odczuwaniu. Viktor odnalazł najwyższe znaczenie w duchowej istocie człowieka, w jego wnętrzu, ponieważ przekracza ona granicę czasu. Nawet jeżeli dana osoba nie jest fizycznie obecna, miłość może nadal istnieć, ponieważ jednostka ta ciągle jest wśród nas, tylko w zupełnie innej postaci. Frankl, kiedy dotarł do obozu, został oddzielony od żony.
Nie wiedział, co się z nią dzieje i czy uda się jej przetrwać, ale postanowił przyjąć poniższy sposób myślenia.
W tamtym momencie przestało to mieć znaczenie. Nie było potrzeby, abym wiedział, gdyż nic nie mogło dotknąć siły mojej miłości, moich myśli oraz obrazu mojej ukochanej. Gdybym wtedy wiedział, że żona nie żyje, myślę, że nadal oddawałbym się, niezakłócony tą wiedzą, kontemplacji jej obrazu, a moje mentalne rozmowy z nią byłyby równie żywe.
Być może umarł ci ktoś bliski albo odeszła od ciebie osoba, z którą spędziłeś połowę swojego życia. Nawet jeżeli w to nie wierzysz, ona ciągle tu jest, chyba że stwierdzisz inaczej. Więź duchowa to coś absolutnie nierozerwalnego. To jest tak zwana koncepcja śladu. Każdy człowiek kształtuje nas w określony sposób. Niektórzy w mniejszym, a niektórzy w większym stopniu. Przekazali ci ładunek energetyczny, z którym teraz idziesz przez świat. Twój były partner, partnerka nadal jest z tobą. Nie w fizycznym sensie, ale jesteś częścią nich. I warto być za to wdzięcznym, nawet jeżeli czujesz do nich żal. W ten sposób nadajesz sensu swojemu życiu po metaforycznej stracie. Na tym zresztą opiera się cały koncept biblijny. Bóg jest miłością, ale nie w takim znaczeniu, że odczuwamy wobec Niego sympatię. Patrząc na to z tej perspektywy, dla wielu ludzi wiara stałaby się czymś przemijającym. Okej, moje życie jest dobre, więc je doceniam, ale nagle się potykam i przestaję go szanować. Tu nie o to chodzi. Jego postać jest czymś w rodzaju drogowskazu, który ma za zadanie pokazać nam: zobacz, to jest prawidłowa ścieżka w życiu. I każda osoba, którą spotykasz, jest czymś na wzór nauczyciela, który nie zawsze daje ci dobre wskazówki, ale przekazuje energię, która zostaje z tobą na całe życie. Nie chcę, żeby to zabrzmiało, iż emocje są pozbawione znaczenia, ale nie możemy wmawiać ludziom, że odczuwaj to, co chcesz, jesteś jaki jesteś, bo skażemy ich na problemy egzystencjalne. Perspektywa jest kluczem. Zresztą świetnie mówił o tym Marek Aureliusz.
Zawsze obserwuj, że wszystko jest wynikiem zmian i przyzwyczajaj się do myślenia, że natura niczego nie kocha tak dobrze, jak zmieniać istniejące formy i tworzyć nowe, podobne do nich. Zauważ, jak szybko wszystko zostaje zapomniane i spójrz na chaos nieskończonego czasu po obu stronach teraźniejszości, na pustkę poklasku, na zmienność i brak osądu u tych, którzy udają, że chwalą, oraz na ciasnotę przestrzeni, w której jest ograniczona. Bo cała ziemia jest punktem i jakże małym zakątkiem jest mieszkanie twoje. Pamiętaj, aby wycofać się do tego małego terytorium. A przede wszystkim nie rozpraszaj się ani nie napinaj, ale bądź wolny i patrz na sprawy jak śmiertelnik. Wśród rzeczy pod ręką, do których się zwrócisz, niech będą te dwa. Po pierwsze, rzeczy nie dotykają duszy, gdyż są zewnętrzne i pozostają nieruchome. Nasze niepokoje wynikają jedynie z opinii, która jest w nas. Po drugie, wszystko to, co widzisz, zmienia się natychmiast i na nowo się nie pojawi. Dlatego stale pamiętaj, jak wielu z tych zmian już byłeś świadkiem. Wszechświat jest transformacją, życie jest opinią.
Trzecim sposobem na odnalezienie sensu jest cierpienie. Zaraz ktoś napisze, ale jak to? Kiedy Viktor trafił do obozu, został pozbawiony jedzenia, ubrań, sprowadzono go do pozycji buta, ale przez to stawał się innym człowiekiem. Dzięki temu, że przetrwał to miejsce, był w stanie podzielić się przemyśleniami, które dzisiaj zmieniają przyszłe pokolenia. Stąd też powstało jego słynne powiedzenie: człowiekowi można odebrać wszystko, oprócz jednej rzeczy. Ostatniej z ludzkich wolności, wyboru własnej postawy w danych okolicznościach. A on wybrał akceptację cierpienia. Oczywiście nie możemy porównywać tego, co działo się tam, do tego, co my przeżywamy dzisiaj, bo to byłoby ekstremalnie niewłaściwe. Wszak wartość naszego życia nie powinna być zależna od przyjemności. Jakie rzeczy nauczyły cię najwięcej? Złamane serce, otarcie się o przejście na drugą stronę, wystawienie przez najlepszego przyjaciela, czyli momenty, w których czułeś ból. Jednak to on pozwolił ci wyciągnąć lekcje, które zostaną z tobą do końca życia. Kiedy idziesz zrobić mocny trening, wiesz, że będziesz musiał włożyć wysiłek, ale zaraz po nim uwalnia się coś, co daje ci siły. I kiedy spojrzymy na życie jako całość, wszystkie dobre rzeczy są poprzedzone czymś złym. Nietzsche mówił o tym tak. Przyjrzyjcie się życiu najlepszych i najbardziej produktywnych ludzi oraz narodów, zadając sobie pytanie, czy drzewo, które ma dumnie rosnąć ku niebu, może obejść się bez złej pogody i burz? Czy nieszczęście i przeciwności lub wszelkiego rodzaju nienawiść, zazdrość, upór, nieufność, surowość, chciwość nie należą do sprzyjających warunków, bez których trudno jest osiągnąć wielki wzrost? Czyż nie została mu nadana przez dyscyplinę wielkiego cierpienia?
To napięcie duszy w nieszczęściu, które kultywuje jej siłę, jej dreszcze w obliczu wielkiej ruiny, jej pomysłowość i odwagę w znoszeniu, zachowywaniu, interpretowaniu oraz wykorzystywaniu cierpienia. Czyż nie została mu dana przez dyscyplinę wielkiego cierpienia?
Frankl, obserwując ludzi w obozie, zdał sobie sprawę z pewnego zjawiska, które nazwał frustracją egzystencjalną. Ci, którzy nie mieli w sobie poczucia sensu, wiary oraz nadziei na to, że czeka ich coś lepszego, ginęli najszybciej. Nawet z naukowego punktu widzenia możemy dojść do podobnej obserwacji. Twoja głowa i ciało są ze sobą połączone. Kiedy psychika odpuszcza, ciało również wywiesza białą flagę. Dlatego wielu ludzi na szczycie nie jest lubiana, bo są maniakami, ale gdyby nie to, znaleźliby się w miejscu, z którego są krytykowani, czyli przed klawiaturą komputera albo telefonu. Wiem, że ogląda mnie wielu sportowców, więc to będzie dla nich ważna wskazówka. Jeżeli nie będziesz miał w sobie podejścia, jestem najlepszy, przetrwam najgorsze cierpienie, zrobię wszystko, co w mojej mocy, prędzej czy później przegrasz, ponieważ hormonalnie oraz fizycznie dostroisz się do tego, kim jesteś mentalnie. Często zawodnicy zastanawiają się, dlaczego są tak mocni na treningu, a gdy przychodzi sprawdzian w postaci walki, meczu, wszystko się sypie, gdyż nie pracujesz nad tym, co dzieje się w środku.
Ponieważ za mało cierpisz i jesteś w zbyt komfortowym dla siebie miejscu. Ale to samo tyczy się młodych ludzi. Masz za mało problemów, a nie za dużo. Jesteś wystawiony na bodźce z otoczenia, które działają na ciebie pobudzająco, a gdy ci się je odbierze, nie wiesz, co ze sobą zrobić. Wyżej wymieniony filozof pisał tak.
Sens i moralność życia wypływają z wnętrza człowieka. Zdrowe, silne jednostki dążą do samorozwoju poprzez eksperymentowanie oraz niebezpieczne życie. Życie składa się z nieskończonej liczby możliwości, a zdrowy człowiek odkrywa tak wiele z nich, jak to tylko możliwe.
Po obejrzeniu tego odcinka zrób krótkie ćwiczenie. Weź kartkę papieru i wielkimi literami napisz, co ciężkiego zrobiłem w tym miesiącu. Dorysuj do tego kreski i spokojnie się zastanów. Jestem przekonany, że większość nie będzie w stanie napisać trzech rzeczy. Paradoks polega na tym, że dwie grupy będą miały problem z jej wypełnieniem. Grupa, która ma wszystko gdzieś, bez opamiętania konsumuje wszystko, co podsunie się jej pod nos, oraz grupa, która osiągnęła wszystko, o czym marzyła. Pierwsza ma co robić. Czas przestać się mazać i ruszyć do roboty. Druga musi znaleźć inny, bardziej wymagający szczyt, bo za niedługo może bardzo boleśnie spaść z tego, na którym się zadomowiła. No ale zaraz pojawi się pytanie, co zrobić, jeżeli nie wiem, co tam wpisać? W takim wypadku zastanawiasz się nad rzeczami, w których chcesz się poprawić, a następnie co sprawia mi w tym największy dyskomfort. Jeżeli masz to określone, chcesz agresywnie stawić temu czoła. Dlaczego agresywnie? Bo jeżeli się czegoś boisz, co do zasady przyjmujesz defensywną postawę. A wkurzenie powoduje, że uruchamiasz instynkt zdobywcy. Jednak tu musisz być ostrożny. Tak jak już wcześniej wspominałem, niekontrolowane emocje niszczą ludzi. To z kolei jest forma motywacji, ładunku energetycznego, który tworzysz na podstawie danego wyobrażenia. Na przykład, jestem tak wkurzony na to, że moje relacje wyglądają tak, jak wyglądają. Okej, w takim razie będę zagadywał każdą osobę, która mi się podoba. Przegrałem walkę? Ta złość pozwoli mi zrobić kilka treningów więcej. Mam dość bycia otyłym. Od dziś to zmieniam. Kiedy zagrasz w taką grę z umysłem, zobaczysz, że rzeczy staną się zdecydowanie prostsze.
Ludzie mają tendencję do widzenia jedynie ściernisk przemijania, ale przeoczają i zapominają o pełnych spichlerzach przeszłości, do których przynieśli żniwo swojego życia, dokonane czyny i, co nie mniej ważne, cierpienia, przez które przeszli z odwagą oraz godnością.
Jeżeli jesteśmy już przy temacie związanym z siłą mentalną, warto omówić technikę opracowaną przez Viktora nazwaną intencją paradoksalną. To koncepcja, która odnosi się do sytuacji, w której dążenie do osiągnięcia jakiegoś stanu doprowadzi do niepożądanych skutków. Miałeś pewnie sytuację, w której czułeś ogromny stres, z którym nie wiedziałeś, jak sobie poradzić. Kiedy wmawiałeś sobie, chcę poczuć spokój, prawdopodobnie problem się zaognił. W psychologii istnieje coś, co nazywamy efektem białego niedźwiedzia. Jeśli ktoś jest proszony, aby nie myśleć o białym niedźwiedziu, to często właśnie ten obraz wchodzi mu do głowy, ponieważ jego umysł stara się spełnić daną intencję, choćby przez zaprzeczanie. W efekcie osoba może myśleć o białym niedźwiedziu zdecydowanie intensywniej, niż gdyby zwyczajnie to zaakceptowała.
No okej, ale w jaki sposób można wprowadzić to w życie? Załóżmy, że masz irracjonalny lęk przed jakimś obiektem lub sytuacją. Chcesz się na nią wystawić, mówiąc w myślach: tak, czuję stres i jest mi z tym dobrze. Albo załóżmy, że ktoś ma trudności z publicznym przemawianiem i odczuwa silny stres przed wystąpieniem. Wtedy taka osoba powinna powtarzać w myślach stwierdzenia na zasadzie: czuję strach i zdenerwowanie przed wystąpieniami publicznymi, chcę odczuwać tego więcej. Albo uwielbiam, jak zrzuca się na mnie presję, to dodaje mi siły.
Paradoksalna intencja może być również stosowana w przypadkach zaburzeń snu. Aby przezwyciężyć ten szczególny strach, zwykle doradzam pacjentowi, aby nie próbował zasnąć, ale postarał się zrobić coś przeciwnego, to znaczy nie zasypiać tak długo, jak to możliwe. Innymi słowy, nadmierna intencja zaśnięcia, wynikająca z lęku przed niemożnością zaśnięcia, musi zostać zastąpiona paradoksalną intencją niezasypiania, po której wkrótce nastąpi sen.
Kolejną istotną rzeczą w jego filozofii jest zachowanie nicości. To znaczy danie sobie wyboru, by nie reagować na sytuację w jakikolwiek sposób. Nawet nie jesteśmy w stanie wyobrazić sobie, co dzieje się z człowiekiem, który jest świadomy, że w każdej chwili może zostać pozbawiony życia. Ale Viktor pozwolił sobie na zachowanie wolnego umysłu. Był świadomy, że jego reakcja nic nie zmieni. Wielokrotnie zmuszano go do uczestnictwa w ciężkich pracach fizycznych, które były ponad jego siły. Pracował, mimo że nie miał pewności, czy uda mu się przetrwać do końca dnia, ale ostatecznie przyjmował odpowiednią postawę, na przykład poprzez przypominanie sobie o żonie. Postaraj się sięgać do odmętów swojej podświadomości, kiedy wiesz, że rzeczy nie mają szans się zmienić. Nie załamuj się, nie szukaj usprawiedliwień, tylko zaakceptuj i znajdź rzeczy, które pozwolą ci przetrwać. Kiedy Aureliusz pisał swój dziennik, lubił prowadzić między sobą monologi. Jeden z nich brzmiał tak. W przypadku, gdy wszystkie emocje to zwykła moneta, to co jest wyjątkowego dla dobrego człowieka?
Przyjmować z uczuciem to, co los zesłał, aby nie plamić ani nie zakłócać jego ducha bałaganem fałszywych przekonań. Zamiast tego wiernie je zachować, spokojnie słuchając Boga, nie mówiąc nic nieprawdziwego, nie czyniąc nic niesprawiedliwego. A jeśli inni tego nie uznają, to życie przeżywane w prostocie, pokorze, pogodzie nie ma im tego za złe i nie powstrzymuje go od podążania drogą, którą ona prowadzi. Do życia należy podchodzić w czystości, spokoju, akceptacji oraz pokojowej jedności z tym, co musi być. W chwilach, gdy odczuwasz ból, uważaj, aby nie przyniósł ci wstydu, ani nie degradował twojej inteligencji. To znaczy nie powstrzymywał go od racjonalnego lub bezinteresownego działania. I w większości przypadków powinno pomóc to, co powiedział Epikur, czyli że ból nie jest ani nie do zniesienia, ani niekończący się, o ile pamięta się o jego ograniczeniach i nie powiększa go w swojej wyobraźni.
Ostatni punkt i moim zdaniem jeden z najważniejszych, a mianowicie odnajdź swoją misję. Każdy został zesłany na tę planetę, aby wykonać konkretne zadanie, które wymaga spełnienia. Na tym polega wyjątkowość naszego życia. Często pytamy, Dlaczego ja? Bo ktoś tak chciał, a twoim obowiązkiem jest wypełnić to zadanie jak najlepiej potrafisz. Każdy test jest po coś. Każda porażka ma znaczenie. Każdy ból przygotowuje cię na coś znacznie lepszego. Ale najważniejsze pytanie, jak na to wszystko zareagujesz? Jeżeli jak wszyscy, twoje ja umrze szybciej niż ci się wydaje. Jak stwierdził Viktor, świat jest w złym stanie, ale wszystko będzie jeszcze gorsze, jeśli każdy z nas nie zrobi wszystkiego, co jest w jego mocy. A moc, którą posiadasz, jest naprawdę potężna. Najwyższy czas udowodnić sobie, że stać się na lepsze życie. Być może z tragicznymi elementami, być może z cierpieniem, którego dało się uniknąć, ale za to z poczuciem, że to, co robisz, jest wypełnione sensem.
Unikaj tych jedenastu produktów, a twoje ciało będzie czterdzieści lat młodsze. Jeżeli chcesz poznać wiedzę od największego specjalisty od cofania starzenia, klikaj tutaj.